No.
Siema stary, tutaj jest M T V Cribs, jak widać.
Siemanko.
Jest, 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 jest.
Jest.
Stary, tutaj ziomek je chipsy cebulowe.
Siemanko, siemanko.
Jest gwiazda, zobacz, jest gwiazda, weź przybliż do gwiazdy. Jest, mo jest gwiazda, Hollywood gwiazda, tak?
No.
Jest ziomek, który pilnuje dla mnie, tak?
No.
Tylko pilnuje.
I dobrze.
Ziomek pilnuje dla mnie gwiazdę z Hollywoodu.
Dobrze, dla ciebie. Dokładnie. Idziemy dalej M T V.
Tutaj są ziomki.
Siemanko.
Tu, są, tu jest moja dziewczyna ogólnie, nie?
O!
Stary, tu jest moja dziewczyna.
No.
Ale nie przesadzajmy, bo to jest...
Dobra.
To jest za duża przesada, bo ja lubię bardziej chłopaków, stary. Filip to, Filip to jest ten typ, nie? No, to, to jest...
To jest mój piąty dom rekreacyjny.
To, to jest, to jest ten ziomek, nie?
<laughs>
Ale nie, ale za dziewczynami tak samo przepadam, nie?
O!
Tak samo?
Idziemy dalej. Stary, patrz.
To boli.
Tutaj Dorato, na, na biedaka.
No. Na bogato.
Idziemy dalej. Idziemy dalej. Tutaj dziewczyny tańczą. Dziewczyny lecą.
Kurwa, wykręcone, dobra, chuj.
Stary, zaraz pogadamy. Zaraz chwileczkę. Idziemy dalej. O, tu jest, tu jest nas, następna. Słuchajcie.
Kolejne.
Nie, słuchajcie, to jest ogólnie tak, nie?
No jak to jest? Archie, rób zdjęcie.
Nie.
Słuchajcie, tam jest dużo piw.
M T V!
Ej, słuchajcie, patrzcie. Tam jest dużo butelek.
Dobra, bierzemy nie?
Nie! Jutro, jutro to dajemy do sklepu i bierzemy kolejne.
Ej, bez kitu nie trochę
Ej, bo my na biedaka, tak? Ja, ja kurwa nie zapłacę za kolejne.
Film nagrywa.
No?
Nie, nie nagrywam, kur...
Wiesz, że ty byłeś ze mną na domówce u Zosi?
Dawaj dalej.
Pamiętam.
Dawaj, M T V.
Na bank, na bank.
Tutaj mamy piękną dziewczynę. Z Wejherowa, szkoda, że z Wejherowa, ale, ale jest piękna.
O!
Ale jest piękna.
Co? Jak z Wejherowa?
Ma piękny zegarek, jest piękna, ale... Dobra. Tutaj lu lufę już.
Co? Co?
Prawie, prawie zbiła lufę, ale stary, ma chipsy cebulowe, o to, o to chodzi, nie?
No, o to chodzi.
To się ceni.
Cebulowe. O zapachu kutasa.
To się, daj pionę. To się ceni w tych czasach.
A!
Dokładnie? Jarajcie dalej, jarajcie dalej, dziewczyny, nie, nie ma problemu. Idziemy do kibla. M T V Clip, witam, do widzenia. O, tutaj jeszcze piękna dziewczyna.
O!
Tesmer? Tak, dziękuję, do widzenia.
Ej, jak z Paulinką, stary.
Ej, tu następna piękna dziewczyna.
Stary, dawaj. Szysi.
Ej, ale...
Ja nie umiesz robić zdjęć.
Stary, idziemy dalej, dawaj.
A, idziemy dalej, tak.
Ej, patrz, już wypiłem.
O! Idziemy dalej.
Forever together.
Tu jest, tu jest znowu moja dziewczyna piękna.
Kolejna.
O.
Ej, buziaczki. Kevin, co ty robisz?
Idziemy dalej. Tu jest kolejny mój chłopak. Dawaj, dawaj dalej. O, dobra, idziemy dalej.
Ja pilnuję.
Zapal światło, światło! Dawaj światło.
O, Amadi!
Dawaj, tutaj ziomek jest. Tu ziomek, kurwa. Ej, słuchajcie, jesteśmy M T V Cribs. Wiecie co to kurwa?
Yo. Na domówce Amadiego.
Wiecie o co chodzi, nie?
Słuchajcie, to jest moja... Moja impreza!
Gdzie twoja pyta, kurwa?
Eee, słabo.
Gdzie?
Moja tu pyta.
Pyta, kurwa.
Najpierw ją trzeba mieć.
Pyta! Ej!
A
Stary, i teraz patrzcie teraz.
A nie, ja chcę ten portfel rzucić.
Jest miazga?
No, jest miazga, miazga.
Jest miazga, stary.
Czemu twoja dziewczyna już śpi? Co?
Nie wiem, stary.
Kevin, czemu ona poszła spać?
dwadzieścia dziewczyn, kurwa, się bawi, a nie...
Ja!
Nie, dwie, bo moja gwiazda z Hollywoodu, kurwa, się śpi. Gwiazda śpi. I tu jest następna gwiazda, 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 gwiazda.
Wow, wow!
Chodź, czekaj, M T V Cribs, nagrywamy. No mówię ci. Słuchaj, jest taka sprawa.
No.
Jest taka sprawa.
Skąd ona jest, Kevin?
Nie wiem, jak wyrazić twoje piękno w trzech słowach, więc powiem, jesteś taka piękna.
Mamy
To są moje trzy słowa, nie?
<laughs>
To są moje trzy słowa. Ale słuchaj, nie, nie, bo to nie ma pierdolenia, nie? Ta jest piękniejsza.
O, Kevin!
Nie żartuję, jesteście dwie piękne. Jesteście dwie piękne, nie?
Okej.
Loki, proste włosy, na to lecę, nie? Zawsze na to leciałem. Będę na to leciał, nie? L G, na L G, L G zawsze lecę.
Kto zgasił światło?
Na L G, na, na L G zawsze. Ej, ej, dziewczyna, chodź!
Twoja dziewczyna zajebała się w akcji. I śpi.
Zajebał się, stary, stary.
Idziemy dalej.
Ej, ej, pokazuję dupę i myślę, że kurwa co?
Że jest fajna?
Że chodź. Nie.
<laughs> Daj spokój.
Eee, to nie te czasy, to nie te czasy.
<laughs> Cześć, Valentin.
To jest następna piękna.
Witamy w M T V.
Ma bursztyny, ma brylanty piękne, ma brylanty.
To będzie emitowane niedługo.
Jakie brylanty?
Ej, pogadamy, chodź. Masz, masz,
Ej, chodź, chodź z nami po wódę.
Co?
czekaj, masz piękne brylanty.
Chodź z nami po wódę.
Ale teraz kręcimy odcinek M T V, patrz.
Poka- ej, pokaż brylanty. Brylanty. Piękne brylanty, stary.
Wow.
Zobacz, zobacz co ja mam, ty.
Ej, ukradzione z, z domu.
Ja też coś mam.
Nie, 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 tu mam prezentera. Proszę się nie wpierdalać.
Dobra, dobra.
Stary, zaraz ci zaprezentuję, czekaj.
Ja mam... Ja mam parcie na szkło, stary, ja też chcę.
To zaraz. Zaraz, zaraz, wywiad dalej.
Dziewczyna świata, nie? Ma tak pięknie oczy wymalowane, że po prostu...
Nie tak blisko, kurwa.
A!
Pokażę
O.
Ja myślałam, że to
cycki.
Po prostu Meksyk.
zdjęcie. Nie.
Nie.
Tak, pokażę
Dobra, idę stąd.
To jest, to jest ziomek.
cycki.
Słuchaj. To jest ziomek z wielkiego kacka, nie? On, on wie, co to kurwa jest. On wie, co to kurwa jest.
Czego? Ej, jestem z Orłowa.
Orłowo, stary, jeszcze gorzej.
No, no dobra, dobra.
Nie.
Pomyliło się. Nie, dobra, okej.
Nie, to się, to się zgadza, dobra.
Zajebiście.
Chodź z nami po wódę.
Idziemy dalej, dawaj.
Ja nie idę po wódę.
Chcemy kogoś z dowodem.
Nie, idziemy jeszcze szafkę obejrzeć, dawaj. Ej, stary. Same kur...
Moja kurtka.
Louis Vuitton, Moncler, Ralph Lauren.
Oj, ta jest fajna.
Pójdź z nami po wódę?
Weźcie Amadiego.
Stary, woda? Woda, wiesz co to jest woda? Woda stoi w sklepie, kurwa. I wodę dawno powinieneś mieć kupioną.
Wiem, i ja właśnie idę po wódę.
A wiesz dlaczego?
Stary. O, zobacz.
Nie, powiem ci tak, nie? Jako flash, to szefie, minus mosa, kalkację,
Ja do maju ty Tak, Filip.
Ty też nabijasz? Ej, ej, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy
Filip.
Idziemy dalej.
dalej, idziemy dalej,
Ty nie gadasz.
Stary, ja nie po rusku.
idziemy dalej, idziemy dalej.
Wszystkie języki świata. Dobra, tu mamy dziewczyny.
O! Kevin,
Mama.